Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Oto Księga Izajasza, rozdział 61. 11 wersetów. Przeczytamy wszystkie. Duch Wszechmocnego Pana nade mną, gdyż Pan namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę, posłał mnie, abym opatrzył tych, których serca są skruszone, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie. Abym ogłosił rok łaski Pana i dzień pomsty naszego Boga, abym pocieszył wszystkich zasmuconych, abym dał płaczącym nad Syjonem zawój zamiast popiołu, olejek radości zamiast szaty żałobnej, pieśń pochwalną zamiast ducha zwątpienia i będą ich zwać dębami sprawiedliwości, szczepem Pana ku wsławieniu. I odbudują starodawne ruiny i podźwigną opustoszałe osiedla przodków, odnowią zburzone miasta, osiedla opustoszałe od wielu pokoleń. I stawią się obcy, aby paść wasze owce, a cudzoziemcy będą waszymi oraczami i winiarzami, a wy będziecie nazwani kapłanami Pana, sługami naszego Boga mianować was będą. Z bogactw pogan będziecie korzystać, a ich sławą będziecie się chełpić, za to, że hańba ich była podwójna, a zniewaga i obluwanie były ich udziałem. Dlatego odziedziczycie podwójną cząstkę w swoim kraju i wieczna radość będzie waszym udziałem. Bo ja, Pan, który miłuję prawo i nienawidzę zbrodniczego łupiestwa, dam im słuszną nagrodę i zawrę z nimi wieczne przymierze. Ich ród będzie znany wśród narodów, a ich potomstwo wśród ludów. Wszyscy, którzy ich ujrzą, uznają ich za ród błogosławiony przez Pana. Bardzo się będę radował z Pana, weselić się będzie moja dusza z mojego Boga, gdyż oblógł mnie w szaty zbawienia, przyodział mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój jak kapłan i jak oblubienicę, która zdobi się we własne klejnoty, bo jak ziemia wydaje swoją roślinność i jak w ogrodzie kiełkuje to, co w nim zasiano, tak wszechmocny Pan rozkrzewi sprawiedliwość i chwałę wobec wszystkich narodów. Drodzy bracia i siostry, jeśli ktoś nie lubi Żydów, niech po prostu się wyłączy teraz. Ponieważ Słowo Boże mówi, że przyjdzie taki czas, kiedy odbudują ruiny, podźwigną osiedla, odnowią miasta, a obcy stawią się, żeby paść ich owce i cudzoziemcy będą ich oraczami i winiarzami. Bóg też mówi, że będą korzystać ze wszystkich bogactw pogan, będą się chełpić ich sławą.
A dlaczego? Ano dlatego, że byli znienawidzeni, byli opluwani, byli mordowani. A przecież to jest Boży naród. Przyjdzie taki czas, kiedy to wszystko się stanie. Przyjdzie taki czas, kiedy Żydzi nawrócą się do Chrystusa, gdy Ten przyjdzie w mocy i uratuje ich przed ostateczną zagładą. Nie mnie ich sądzić. Nie mnie mówić im, że są narodem, który jest niegodny swojego wybrania. Bo to jest fakt. Ale któż jest wygodny tego, że Bóg go wybiera? Nikt. Ani Żyd, ani poganin. To jest bez znaczenia. Bóg wybiera kogo chce. Bóg zbawia tych, których chce. I Bóg czyni to dla uwielbienia siebie samego, a nie dla dobrej kondycji psychicznej ludzi, którzy uważają, że im się należy. Drodzy bracia i siostry, kiedy czytam Biblię, moje serce jest spokojne. Wokół nienawiść, bunt, złość, wojny, rozpadające się gospodarki. Mój ukochany kraj, czyli Polska, jest w bardzo trudnej sytuacji, nic tylko rwać włosy z głowy, a ja jestem spokojny. Dlatego, że przyszłość jest objawiona w Słowie Bożym. Czy nam się to podoba, czy nie, kiedy czytamy o przyszłości, tam już nie ma Polski. Ona już nie istnieje. W tysiącletnim królestwie najprawdopodobniej taki kraj pod taką nazwą istniał będzie. Ale większość zamieszkujących ten kraj ludzi będzie oddana Chrystusowi, będzie służyła Chrystusowi. Także spokojnie, nie denerwujcie się, zostawcie tych biednych ludzi, bo to są być może ostatnie chwile, kiedy mogą się jeszcze pocieszyć, nacieszyć, kiedy mogą jeszcze się nagrzeszyć. To wszystko się kończy. To wszystko powoli się kończy. A my róbmy to, co Bóg nam powierzył. Stawajmy mocno po stronie prawdy, bez względu na cenę, jaką trzeba będzie zapłacić. Bądźmy gotowi, aby położyć życie wtedy, kiedy Bóg na to pozwoli, a diabeł postanowi, że musi kogoś zabić. To jest tak, że jak się puszcza wilka między owce, to nie wiem, czy wiecie, ale w jakimś momencie wilkowi się chce jeść. A żeby się najeść, musi zabić owce.
Do Boga należy życie i śmierć każdego z nas. Do Boga należy dzień dzisiejszy, dzień wczorajszy i dzień jutrzejszy każdego z nas. Nie denerwujcie się. Spokojnie. Pan Jezus mówi, że dzisiejszy dzień ma wystarczająco dużo trosk. Zajmijmy się dniem dzisiejszym, a niech Bóg zajmie się dniem jutrzejszym, bo to jest Jego domena. Bóg pozwolił ci otworzyć oczy, wstać z łóżka. Kiedy siedzę przy tym moim biurku, naprzeciwko mam taką klinikę rehabilitacyjną. I często widzę ludzi, którzy wychodzą stamtąd przy pomocy terapeutów i robią kroki. Bardzo rzadko te kroki robią sami. Najczęściej robią je w asyście. Ktoś ich podtrzymuje, czasami dwie osoby. Ale wiecie co? Radość na twarzy tych ludzi, że zrobili jeden krok, jest bezcenna, jest niezwykła. A my mamy wszystko, a ciągle narzekamy. My mamy wszystko, a ciągle jesteśmy niezadowoleni. My mamy wszystko, a jesteśmy obrażeni na Boga. A ci ludzie mają coś, co my lekceważymy. No cóż to jest zrobić jeden krok? Przecież to każdy może. No nie każdy. Zapominamy o tych milionach ludzi, którzy albo nie chodzą, albo właśnie chodzą w takiej asyście. I to tylko od święta, bo na co dzień nikt ich tak nie prowadzi. Przyglądam się rodzicom, którzy przyjeżdżają z tymi chorymi, tak trzeba powiedzieć, ludźmi. Jeżeli to są dzieci, to jakoś przyjmujemy to w naturalny sposób. No rodzice się po prostu opiekują tymi dziećmi. Ale przyjeżdżają też rodzice, już starzy ludzie, z dziećmi, które są stare. Jaką troską otaczają ci starsi ludzie te dzieci, które już też są właściwie pod koniec życia, no już z górki. To jest niesamowity widok. Ile w tych ludziach często widzę takiego ciepła, cierpliwości nieprawdopodobnej, dobra, które jest tak niedostępne dzisiaj na tym świecie. Ja Bogu dziękuję, że my mamy w takim miejscu teraz swój kościół, swoją siedzibę. To wiele mnie uczy. Nie wiem, jak inni członkowie naszego kościoła, nie wchodzę w to, nie rozmawiamy o tym, mówię o sobie. Izajasz powiada, Bóg mnie posłał. I to są słowa włożone w usta przyszłego Mesjasza, abym opatrzył tych, których serca są skruszone, abym tych, którzy są w niewoli, dał wolność, aby ci, którzy nie widzą, zobaczyli, aby ci, którzy chodzą zasmuceni, byli pocieszeni, aby ci, którzy płaczą, płaczą nad swoim upadłym krajem, aby otrzymali odświętny zawój zamiast popiołu, aby namaszczali się olejkiem radości zamiast ubierać szatę żałobną, aby śpiewali pieśń pochwalną, żeby odszedł duch zwątpienia.
Drodzy bracia i siostry, jeżeli Jezus Chrystus przyszedł do naszego życia, to czy nie powinniśmy razem z Izajaszem zaśpiewać: bardzo się będę radował z Pana, weselić się będzie moja dusza, weselić się będzie z mojego Boga, ponieważ oblógł mnie w szaty zbawienia. No właśnie to zrobił w Chrystusie. Przyodział mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój jak kapłan, i jak oblubienicę, która zdobi się we własne klejnoty. Drodzy bracia i siostry, nie dajmy, nie pozwólmy diabłu, aby nas okradał z radości, ze szczęścia, które mamy w Jezusie Chrystusie. Nie zapomnijmy dziękować Bogu za łaskę, którą nam okazał. Bądźmy wdzięczni. I niech święty Bóg nieustannie nam błogosławi każdego dnia, także i tego dzisiejszego. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.